Jeśli dwie wieże, to tylko w miasteczku Ardee. Późnośredniowieczna wieża mieszkalna na planie prostokąta, czterokondygnacyjna, wykonana z kamiennego gruzu oraz szarogłazu. Po bokach znajdowały się wieże wystające ponad lico muru, a nad parapetem chodnik obronny wraz z krenelażem. Otwory okienne oraz drzwiowe to jest współczesne przemodelowanie. Wieża mieszkalna, wybudowana około 1600 roku, czterokondygnacyjna, od roku 1850 gmach sądu. Oryginalnymi elementami są wejście, które znajdowało się po stronie bocznej, oraz otwory okienne na najwyższym piętrze wieży. Wieża w Ardee to jeden z największych ufortyfikowanych domów rycerza w Irlandii. Ten poszybuje, kto zasubskrybuje.